Cześć widzowie, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Standardowo zachęcam do polubienia filmu oraz subskrypcji. W tym filmie zajmiemy się wymianą oleju, ponieważ no, przebieg się cały czas powiększa. Teraz się zrobiła pogoda, więc, więc no, trzeba zmienić. Nie będę czekał do końca sezonu. Tak chciałem właśnie czekać do końca sezonu i sobie zmienić na wiosnę razem z tam pozostałym przeglądem, z tam innymi rzeczami, no ale jednak no, jest pogoda, też nie wiem ile będę jeździł, też nie chcę przegiąć za bardzo, bo i tak już troszkę przegiąłem z przebiegiem. Zaraz Wam pokażę. Przy, przy tysiącu była wymiana, a powinno być normalnie co pięć tysięcy. cztery pięć tysięcy. A jest już sześć tysięcy siedemset, widzicie, także yy, no siedemset kilometrów przegiąłem, tak? Jakby co pięć tysięcy wymiana, no to siedemset kilometrów jest już jest już yy, olej do, yy, jak najbardziej do wymiany. Yy, widzowie, przygotowałem sobie oczywiście tutaj na krześle olej Motula, jak wiecie z poprzednich filmów, leję siedemset, yy, pełny syntetyk, tutaj piszę. Yy, Także no niektórzy leją ten pięć dwieście, ten taki półsyntetyk, zielone napisy są, ale no ja leję ten taki bardziej na bogato. Yy, dlaczego na bogato? No bo taka butelka kosztuje litrowa pięćdziesiąt złotych, nie? Na Allegro oczywiście. A można znaleźć nawet i droższe aukcje. Yy, I oczywiście do, niego, do mojego Suzuki wchodzi litr trzysta oleju, także trzeba mieć zawsze dwie te, nie? Drugiej peł- całej nie wlejemy oczywiście, no ale, ale mm, trzeba mieć zawsze dwie te, no bo litr to jest za mało, nie? Bo litr trzysta wchodzi, także y, jak wlejemy litr, to będzie za mało i lepiej nie ryzykować. Przygotowałem sobie, widzowie, uszczelki, sobie zróbcie tutaj screena, czy tam spiszcie na kartce yy, numer tych uszczelek, to będzie wam może łatwiej szukać, jak będziecie chcieli. Yy, to jest Made in Japan, a tutaj Made in Indonesia. Nie wiem czemu tak obie fabryki robią te uszczelki, no ale oryginał w każdym bądź razie. Zakupiono oczywiście na Allegro. E, także no może nie jest aż tak łatwo znaleźć, ale jak tam się chwilę poszuka, to się na pewno gdzieś tam wyskoczą w aukcjach. E, oraz filtr też oryginalny. E, to prawda, no gwarancji już nie mam, wiadomo, bo tam przeglądów nie robię w A S O, no ale jednak na razie przynajmniej póki tam przebieg jest nieduży, bazuję na oryginalnych częściach. W dodatku nie są takie aż drogie bardzo, bo taki filtr, żeby nie płacić za przesyłkę, to musiałem sobie zamówić aż dwa, także kosztuje chyba trzydzieści cztery czy trzydzieści sześć złotych taki jeden filtr. To nie jest wielki majątek, widzowie, a zawsze to oryginał, nie?
Yy, oczywiście sobie zamówiłem książkę serwisową na Allegro. Różne są wzory, różne są do wyboru loga. Ja mam oczywiście Suzuki, tak? Także tutaj już zaraz Wam pokażę. Yy, pierwszej strony Wam nie pokażę, no bo tam są dane motocykla i moje. A tutaj są, jest właśnie ten przegląd, co robiłem po tysiącu, tam sprawdzenie płynów i tak dalej. Tu sobie dzisiaj też sprawdzimy, chociaż płyn, bo będziemy mieli owiewkę ściągniętą, to sprawdzimy stan płynu chłodniczego. I tak jak widzicie, tutaj napisałem właśnie regulacja linki gazu i sprzęgła też sprawdziłem wtedy, co regulowałem, także to wszystko jest tutaj udokumentowane. Tej książki serwisowej z przeglądami A S O nie ruszam, tam nic nie, nie piszę ani nic, no bo nie robię przeglądów A S O, więc jak będę robił, no to wtedy wezmę tą książkę i tam, nie wiem, tak się zastanawiam nad regulacją luzów, yy, czy tam do nich nie pojechać, ale to jeszcze kwestia ceny yy, w każdym razie, ale to na pewno nie w tym sezonie, to w następnym, nie? Także, bo to też trzeba robić. Oczywiście imbus przygotowałem sobie, to jest, yy, już Wam mówię, pięć milimetrów do odkręcenia yy, oczywiście owiewek, zaraz się za to zajmiemy. Tutaj jest śruba jedna, a z drugiej strony są dwie. Widzowie. Yy, I co, nie przedłużając, bierzemy się do pracy. Tutaj sobie przygotowałem ścierkę, oczywiście klucz i baniak do spuszczenia oleju, także zobaczymy później, czy nie ma jakichś tam opiłków. Jak go zleję, no to później zobaczymy, czy nie ma jakichś tam opiłków, widzowie. Ja mam taki patent, widzicie, stary, jakiś tam popłynie chyba do spryskiwaczy. Sobie wycięłem tylko ten i, i baniak plastikowy, można powiedzieć, że ma drugie życie, bo się do czegoś przyda. Są do kupienia, widzowie, na Allegro tam takie miski czarne, nie wiem, czy kojarzycie, tam za kilkanaście, kilkadziesiąt złotych. No ale po co, nie? Jak można skorzystać z tego, odkręcamy korek i ładnie lejemy, nie, nie potrzeba lejka, nie? Także tak to właśnie wygląda. No to co, bierzemy się do pracy. Klucz do odkręcenia śruby to jest, ja mam tu akurat zestaw Yato. Mam taką walizkę akurat z kluczami, także mam klucze Yato. I tutaj yy, będzie widać, będzie widać czternaście milimetrów nasadka do odkręcenia śruby spustowej. No ale jak widać tutaj yy, ta śruba jest schowana tutaj o, tutaj o, tu palcem przytykam. Yy, także no olej mógłby tu chlapać na owiewkę i ten, także zawsze ściągam, bo jest po prostu wygodniej. No i przy okazji właśnie yy, sprawdzimy też stan płynu, czy wszystko jest ok, bo tam jest zbiornik, to zaraz zobaczycie, nie? Dobrze, no to bierzemy się do pracy. Pierwsze co robimy, ściągamy owiewkę. Dobrze, yy, śrubki tutaj wyglądają, kurczę, ta ostrość nie łapie. Wyglądają tak, no zwykłe na imbusa, ale widzę, że nie są z najlepszej jakości materiałów, bo te yy, tutaj sześciokąty, że tak powiem, do tego imbusa tak powoli, powoli się wyrabiają.
Także, no ale a olej się zmienia stosunkowo często, także tak myślę, że tam za jakiś tam czas, nie wiem, za, może za dwa lata albo trzy, jak już będzie przebieg większy, pewnie trzeba będzie takie śrubki sobie zakupić. Dobrze, to ściągamy owiewkę. A tutaj jest luźna, z drugiej strony musimy podejść. Ona tu jest na takiej, z tego co pamiętam, na takiej gumie. Ją po prostu trzeba tą gumę od, odciągnąć. O właśnie, widzicie? To jest taka guma i to jest, to jest taki grzybek i to jest tylko wciskane, nie? Także nie bójcie się śmiało. Raczej nie powinniście tego połamać. Jak widzicie, owiewka tu w środku tak wygląda. Tutaj jest taki termiczny jakiś, nie wiem, bandaż czy coś, no bo z tej strony jest kolektor. Tak, o, no i widzicie, ile tu się zbiera różnych, yy, to co mówiłem w filmie prezentacji, że tutaj właśnie kamyki, nie kamyki, to wszystko idzie tutaj tą yy, ala żaluzją, nie? W tej owiewce. Tu widzę, że ona jest jeszcze łączona od spodu chyba spinką jakąś. Także ona jest chyba z dwóch części. No ale w całości wychodzi do zmiany oleju. Nie trzeba jej e, roz, rozwarstwiać, nie? No dobrze, teraz tak, owiewki już nie mamy. Sprawdzimy sobie poziom płynu w zbiorniku. Jest ponad full, ale nie dlatego, że dolewałem czy coś, czy tam, że jest okazja z Niemiec, <laughs> tylko dlatego, że widzowie po prostu, no jest ciepły, jest bardzo ciepły silnik. Nie idzie go dotknąć, nie? Także jest bardzo ciepły i dlatego ten poziom płynu się podniósł, nie? Ale normalnie jest tam na, y, równo na fulla. Dobrze, to co? Odkręcamy tą śrubę, która jest tutaj z szczęśliwym numerem siedem. Nasadka numer czternaście, to wam mówiłem już. I zlewamy olej. No widzowie, szczerze to pięć tysięcy przebiegu, najwyższy czas na zmianę. Niech sobie ścieka. Yy, śrubka spustowa, no śrubka jak śrubka, na klucz czternaście. To jest dziesiątka. Yy, rozmiar jej, dziesiątka. Yy, a ten, kurczę, ta ostrość mi coś tutaj nie chce złapać. Yy, a ta tutaj yy, podkładka, to jest zwykła stalowa podkładka. Yy, to jest chyba piętnaście milimetrów. Teraz nie mierzyłem, ale poprzednio jak zmieniałem olej, to zmierzyłem, że od brzegu do brzegu ma piętnaście milimetrów ta podkładka, także no na razie założę ją, bo jest dobra, ale sobie tam na zapas któregoś razu kupię w przysz-, w przyszłym roku może już ta podkładka, także uważajcie, żeby jej nie zgubić, żeby wam nie wpadła gdzieś tam do, do zbiorniku, bo ona musi być.
No a ten olej to naprawdę woła o pomstę do nieba. Widzowie, no pięć tysięcy i on normalnie jest czerwony, nie? A teraz to jest taki już przepracowany. Jestem ciekaw, widzowie, będziecie mieli szansę mnie skrytykować, jak będzie, jak będziemy go zlewać i będzie dużo opiłków, to powiecie, że źle biegi zmieniam. Sam jestem ciekaw, czy, czy są tam jakieś opiłki, czy nie, to później się okaże. Niech sobie ścieka. A my może przejdziemy z drugiej strony do filtra. Tak, widzowie, yy, filtr siedzi tutaj dokładnie. Filtr oleju. Trzyma się tylko na dekielek na tych dwóch śrubkach. Yy, klucz numer osiem tutaj idzie. Ja mam jakiś taki zwykły płaski, one nie są mocno dociągnięte, także bez problemu sobie poradzimy i je odkręcimy. Oj kurczę. Chyba przesadziłem z dociągnięciem. Będę musiał jednak grzechotkę wziąć. Dobrze, mam tutaj grzechotkę z nasadką z walizki. Zobaczymy. O, teraz poszło. No, takim płaskim to raczej takie lekko dociągnięte śrubki można. Ale ja ich, pamiętam, nie dociągałem mocno. Widzowie, także nie wiem, nie wiem, czy ja wtedy byłem po śniadaniu, czy jak, że tak mocno. Te widzowie, te śrubki też pamiętajmy, żeby ich nie zgubić. No niby można zastosować po prostu inne jakieś tam, aby pasował gwint i tak dalej. No ale wiadomo, no tu wszystko są takie same, więc szkoda by było tutaj mieć tak zwanej innej parafii, prawda? Także lepiej mieć takie same. Śrubka nie jest wcale długa, drobny gwint oczywiście, także się nie odkręca. Drobny gwint nie odkręca się samoczynnie, nie trzeba kleju dawać. Także taka informacja ode mnie. I odkręcimy śrubkę numer dwa. Kurczę, nawet te śrubki są ciepłe. No dzisiaj jest bardzo ciepło, ponad trzydzieści stopni. Także jak zmienimy olej, oczywiście się gdzieś przejedziemy. Ale dobrze, dobrze, bo bardzo długo padało u nas na Pomorzu i była straszna lipa. O, już dekielek widzę, że się poluzował. Tutaj raczej nie powinno tutaj cieknąć bardzo dużo oleju z tego dekielka. Tym bardziej, że motocykl jest pod kątem, prawda? On nie stoi tak, tylko stoi tak, więc tutaj oleju raczej nie powinno wyciekać. Na spokojnie, nie spieszymy się, żeby czegoś nie zapomnieć, żeby czegoś nie urwać, żeby czegoś nie zniszczyć, bo po co? To są przecież pieniądze, prawda? Dobrze, i mamy dekielek na wierzchu. O. Jest tak, śrubki odłożymy. Tutaj na fotel na razie, żeby nam nie zgubiły się. I tak widzowie tutaj to wygląda. Mm, zaraz przetrzymy szmatką i zobaczymy tą uszczelkę. Nie, szmatkę muszę wziąć, bo jednak troszkę tutaj oleju jest. Tutaj chyba z tej strony miałem szmatkę, tak jest. No tutaj dużo rzeczy, widzowie, mogę jedną ręką robić, więc nie muszę ucinać filmu. I po prostu wyciągamy filtr. O, oczywiście ostrożnie. I oczywiście nie przechylamy go tam, no, tak, no bo tam jeszcze pewnie jakiś olej jest. Tak. Yy, tak to właśnie wygląda tutaj. Tam jest, yy, jak widzicie, ta uszczelka. Ta malutka. Ten filtr sobie odłożę, bo jednak jest też ciepły, to, to troszkę w ręce parzy. Yy, tak widzowie, tutaj jest ta mała uszczelka. Ona musi tutaj, ją poprawiłem, bo ona tak delikatnie już odeszła przy wyciąganiu filtra. Ona tam musi siedzieć w kołnierzu, widzowie. I tam jest, no może nie jest tak dobrze widać. Eee, po prostu mm, tak jakby ogranicznik, że ta uszczelka dojdzie do pewnego momentu i koniec. I tam jest, dalej już ten kołnierz jest większy, nie? Także uszczelka już nie, nie dojdzie bardziej, nie? Ona pójdzie, dojdzie do tego kołnierza, do samego końca i tyle, nie? No, także widzicie, widzowie, tak to wygląda, że yy, olej yy, wpływa z pompy gdzieś tam. Nie, to nie jest, tu nie ma chyba pompy oleju, tu jest chyba rozbryzgowo. Yy, wpływa dołem i przy, przefiltrowany idzie tam już do, do korbowodu tam, nie? Do, do cylindra. Yy, taka jest tutaj droga tego oleju. Dobra, szmatki może nie mam jakiejś mega czystej, ale ważne, że jest yy, sucha, że nie jest jakaś tam z opiłkami czy coś, bo nie może być. O, sobie wytrzemy tam, żeby było suchutko. Jest suchutko, to nie ma co kombinować. Uszczelka dobrze, że jest mokra, bo się tam nie podwinie czy coś. Też przetrzemy sobie y, ten kołnierz. To jest, widzowie, bardzo ważne, z tego względu, żeby dobrze nam doszedł, do, doszedł tutaj dekielek, tak? Żeby tutaj sobie no, dobrze służył, żeby nie było żadnego wycieku, nie? No. Tutaj sobie ładnie wytrzemy cały kołnierzyk, jest wszystko czyściutko, elegancko, więc będzie można montować nowy filtr. I to tyle. W sumie wielkiej filozofii nie ma. Szmatkę tam dam z drugiej strony, tam będzie potrzebna. I teraz tak, ten dekielek.
Zaraz, a, jeszcze tutaj muszę wytrzeć ten dekielek jeszcze. Widzowie, z tego co ja widzę, to uszczelka jest ok. Nie jest spłaszczona. Jest y, na całej, na całej powierzchni jest równa. Więc mi się wydaje, że będzie można ją założyć z powrotem. Jeszcze, jeszcze tam wytrzyma. Najwyżej w przyszłym roku się wymieni te uszczelki. Na nowe wtedy, nie? Na przyszły sezon wtedy. I tak w sumie dobry interwał, tak raz w sezonie tam na, nie wiem, dwie, trzy wymiany oleju te uszczelki wtedy wymieniać, nie? No bo teraz nie wiem, czy jest sens, skoro jest, widzicie, jak ona tutaj, nie wiem, czy będzie widać, bo jest tu ostrość, ładnie odstaje poza ten, nie jest na równo, nie? Tylko wystaje, nie? Także będzie dobrze tu uszczelniać, widzowie. Dobrze, to ja tu wytrę ten dekielek. Także postanowiłem, że ją zostawiam, jest git, ładnie wytarłem. Czuć nawet pod palcem, że jest, że ona wystaje poza yy, tutaj tą ściankę tego dekielka. Ważne też, żeby tej sprężyny nie zgubić, chociaż ona tutaj ciasno siedzi i tam, no nie wiem, musiałoby być coś źle z motocyklem, żeby ona była gdzieś luźno, gdzieś żeby wypadała czy coś, nie? Bo to, to ładnie siedzi, tak fabrycznie jest i tak ma być, nie? Dobra, to rozpakujemy nowy filtr. Oczywiście widzowie, yy, niby oczywiste, ale pamiętajmy, żeby tą folię ściągnąć, nie? Bo widziałem nawet jakiegoś TikToka, że ktoś założył filtr, co prawda nie oleju, tylko powietrza, no ale z taką folią, nie? Także pamiętajmy, żeby to wyciągać. Yy, dobrze, filtr mamy już yy, rozpakowany, więc będzie można go założyć. Widzowie, yy, niektórzy mają taki sposób i w samochodach, i w motocyklach robią, że po prostu do filtra wlewają troszkę oleju, nie? Powiem wam, no my też możemy tak zrobić, aczkolwiek w dzisiejszych czasach powiem wam szczerze, że nie ma to większego sensu. I teraz dlaczego? Dlatego, że dzisiejsze silniki są bardzo nowoczesne i one mm, naprawdę po dosłownie setnych sekundach ten olej już wszędzie jest, nie? To nie jest tak, jak kiedyś było w maluchach czy dużych Fiatach, że olej był po minucie dopiero wszędzie, nie? Także teraz smarowania są naprawdę dobrze robione, żeby te silniki wytrzymywały i, i no ale możemy troszkę tam tego oleju wlać. Ostatnio pierwszą wymianę to nie pamiętam, czy wlewałem, czy nie. E, chyba nie wlewałem, bo ja zazwyczaj jestem przyzwyczajony tak, żeby nie, nie zmieniać. Znaczy nie, nie wlewać do filtra, nie? No, ale tutaj możemy troszkę wlać, jak chcecie. Dobra, jak widzicie, olej już się tutaj pojawił na dole. E, wlałem tam trochę.
Też nie jakoś nie, nie przesadzajmy w tym, z tym wlewaniem, ponieważ żeby tutaj się nam nie porozlewał wszędzie dookoła i się okaże zaraz, że olej jest wszędzie tam, ale nie tam, gdzie powinien być, nie? Także zakładamy filtr tutaj na, na trzpień, na ten na trzpień tam, gdzie jest właśnie, o, już mam mokre palce od oleju, na ten trzpień właśnie tam, gdzie jest ta uszczelka, nie? Także on sobie tutaj ładnie siedzi. Tutaj nie ma jak naprawdę, nie ma jak się pomylić tutaj, nie? No. I zakładamy dekielek z powrotem. No, zeszłym razem robiłem tak samo i nic się nie działo, nigdzie nie ciekł olej, wszystko jest ok, stan był cały czas, także, także teraz zrobię tak samo jak, jak zrobiłem wtedy i, i, i tyle, i to się sprawdza, nie? No i ta sprężyna tutaj dociska ten filtr tam do, do, do silnika. Tutaj widzowie nie ma znaczenia jak ten dekiel będzie, czy będzie tak, czy będzie tak, on jest symetryczny, także jak nie założycie, tak będzie dobrze. No niby niektórzy tam się kłócą, że w komentarzach czasami yy, słyszę, że yy, znaczy czytam, że no tak, tak jak uszczelka służyła, yy, to, to ma być yy, tak samo ten, nie? Wkręcony, nieodwrotnie, nie? No bo, no ale to uszczelka będzie i tak bardziej, troszeczkę bardziej spłaszczona przy, przy śrubach, wiadomo, bo dociskają, tak? Także to nie ma znaczenia, bo on jest symetryczny, także zakładamy tak jak jest i, i powinno być git. Dobrze, to sobie na razie przytkałem. I bierzemy śrubki. I tylko przyłapujemy, żeby z drugiej strony złapać też. Ten filtr tam naprawdę nie spadnie, ani nic się z nim nie stanie, bo on siedzi na tym trzpieniu. Ten trzpień jest dosyć, dosyć długi, także on tam się nie zsunie, czy coś się tam z nim nie stanie, nie? On delikatnie tam będzie kiwał podczas dokręcania, ale to nic się z nim nie stanie. On trafi na swoje miejsce, nie? Także to jest tak mądrze zrobione, że naprawdę tutaj ciężko widzowie cokolwiek spartolić tutaj, nie? Dobrze, weźmiemy klucz, grzechotkę, sobie ładnie śruby dociągniemy. Ja mam taki patent, że zawsze śrubę dociągam równomiernie, nie? Nie, że jedną na maksa, a dopiero później drugą, żeby on się jednak tam w miarę ułożyły, nie? Dobrze, i tak jak mówiłem, tutaj dociągamy i tutaj. O, raz tak, raz tak. Żeby one tutaj ładnie się ułożyły. Ja nie będę dociskał bardzo mocno.
Też nie ma co przesadzać, z wyczuciem. Eee, o. I tyle. I żadna filozofia, widzowie. I tutaj nic się nie powinno z tym dziać większego, nie? Jak naprawdę przesadzicie, to zerwiecie gwint albo, albo szelka się spłaszczy i wtedy może nie trzymać, nie? A jak to po prostu dokręcicie na wyczucie. Yy, owszem, tam można. W instrukcji tam piszą yy, ileś tam momentu obrotowego, ileś tam momentu obrotowego, nie? Tam, żeby kluczem dynamometrycznym. Ja powiem wam, ja mam wyczucie dobre do śrub i jak ktoś się boi, jak ktoś nie ma wyczucia, to jak najbardziej kluczem wtedy sprawdzić sobie w instrukcji, jaki moment i tak dalej. Ale ja mam wyczucie, ja sobie dokręcam zawsze tak, żeby było dobrze i, i jakoś nigdy mi się nic nie odkręciło, nigdy mi, mi nic nie ciekło, tak, żeby, żeby ten i w samochodzie, i teraz w motocyklu dokręcam zawsze na, na wyczucie i, i nic się nie dzieje, nie? Dobra, no to zakręcamy z drugiej strony wlew i będzie można wlać nową oliwę. No, wkręcamy śrubę tą spustową oleju. Ehm, aha, właśnie, jeszcze jedna rzecz. Ja mam taki patent, że delikatnie na stopce, ja wiem, że to jest niepoprawne, ale delikatnie go na stopce jeszcze yy, przechylam, żeby ten olej bardziej ściekł, nie? Tylko sobie poprawię zbiornik. Kurde, nie dam rady tego jedną ręką zrobić, bo mi tył ucieka zaraz. Moment. E, nic to nie dało. Pierwszym razem jak zmieniałem, to troszkę pociekło, a teraz on był bardziej chyba rozgrzany i dobrze ściekł, także przechylenie na stópce nic to nie dało, także możemy tylko wytrzeć. E, zbiornik zabierzemy. Możemy wytrzeć sobie tutaj delikatnie, gdzie śrubka przychodzi i skręcamy śrubkę na swoje miejsce. Oczywiście pamiętając, żeby była ta podkładka. No trudno, jak się zgubi, to trzeba dać jakąś nową, nie? Mm, aby tylko mniej więcej pasowała. No trzeba sobie jakoś radzić, widzowie. Na szczęście mi się nie zdarzyło zgubić. Gdzie tu jest? O. Trochę krótkie ruchy, bo stópka, ale jakoś bardzo mocno jej też nie dokręcam, z wyczuciem. Dosyć mocno, ale nie, żeby nie przyciągnąć, nie? No bo żeby tam się gwint nie zerwał, wtedy będzie problem. I oczywiście jeszcze raz sobie wycieramy na sucho, jest wszystko git. Także będzie można założyć owiewkę z powrotem i, ee, i zlać stary olej.
No. I oczywiście wlać nowy, nie? Bo jak zapomnę i go odpalę, to będzie dopiero. Będziecie się cieszyli dopiero, nie? Że tak, taką lipę zrobiłem. Dobrze, widzowie. Osłonę skręciłem. Tutaj ładnie. Yy, trzyma tam, trzeba pamiętać z drugiej strony o tym grzybku, żeby go wsadzić. Ten grzybek tam w tą, w tą gumę, co tam jest z drugiej strony. Bo tam jest tylko jedna śrubka trzyma, a tutaj dwie. No i trzeba pamiętać oczywiście, żeby tutaj kabel, yy, kabel, Boże, yy, ten przewód, co idzie od yy, płynu chłodniczego, taki cienki, żeby tutaj gdzieś nie był przykleszczony, czy gdzieś tam nie wadził. On tutaj sobie luźno jest tam w środku, także powinno być git. I tyle. I wlewamy nowy olej. I będzie po robocie. Olej oczywiście wlewamy tutaj, odkręcając ten korek. Z racji tego, że mamy okienko podglądowe do stanu, to tutaj nie ma bagneta, tak? To jest tylko sam korek. Także odkręcamy. On też oczywiście ma uszczelkę. Sobie tam później przetrzemy ten korek. Ale na razie będziemy wlać olej. Dobrze, litr już wlałem, cały ten, jedną tą butelkę, a tutaj tego co miałem, to mi zostało siedemset, czyli wleję jeszcze trzysta, to mi zos- powinno zostać cztery setki, tak jeszcze. Fajnie, że jest taka miarka. Dobrze widzowie, wlałem trzy setki, zostały mi jeszcze cztery setki. Także jak widzicie, yy, tylko raz trzeba będzie kupić na początku dwa litry oleju, a potem już ten jeden litr będzie starczył na trzy razy, nie? Po trzysta mililitrów, nie? Tylko litr wtedy będziemy dokupywać później, nie? No, także niech sobie ścieknie, wytrzemy sobie ten i zaraz sprawdzimy w okienku stan. No dobrze, to zakręcamy korek, oczywiście go wyczyściłem, uszczelka jest ładna, nic się nie dzieje. Zakręcimy tak dosyć mocno, ale też z wyczuciem i też nie powinno się tutaj nic dziać, przy nowym sprzęcie zwłaszcza. Więc co, przechylamy motocykl i sprawdzimy, czy tu się pojawi nam olej. Pojawia się, widać. Jest mniej więcej prosto. I jest tak prawie, że na fulla, nie? Także powinno być. Yy, wy to dobrze widzicie, ja to tak średnio. No jest tak prawie na fulla.
Więc ja to tak zostawiam. Też nie ma sensu lać pod sam korek, tak? Zresztą tutaj piszę litr trzysta i tyle samo leję. Niby gdzieś tam wyczytałem w internecie, że powinno się setkę więcej, no bo jeszcze filtr, nie? No ale w sumie właśnie filtr zalałem olejem, także tak trochę, także tym bardziej nie powinno się tam dawać litr czterysta, litr pięćset, to by było za dużo już, nie? No, także to by było, widzowie, na tyle. Mm. I, i będę musiał chyba jeszcze, ale to nie dzisiaj już. Jeszcze się zajmę łańcuchem. Sprawdzę luz, bo już też trochę pojeździłem nim. I, i przesmarujemy go oczywiście. Aha, jeszcze sprawdzimy stary olej, bo bym zapomniał. No widzowie, teraz chwila prawdy. Dam tutaj do światła. I naprawdę tutaj tak widać jakieś tam delikatne zabrudzenia. Ale tak w sumie nie, olej jest czysty. Tutaj widać takie delikatne zabrudzenie. Zaraz przyłożę magnes, zobaczę, czy to są opiłki, czy nie. No, przykładałem tutaj i nie, to nie są opiłki. Także skrzynia jest w porządku. Dobrze zmieniam biegi, bo się martwiłem właśnie, czy, czy coś ja źle nie robię, no bo wiadomo, jestem takim samoukiem. Yy, no co prawda chodzę na yy, kurs prawa jazdy, zaraz mam egzamin, ale to akurat chłopacy mnie nie uczyli, no bo widzieli, że ja przyjeżdżam swoim motocyklem, no to z założenia wyszli, że ja umiem jeździć, także dobra, to by było na tyle, widzowie, także dzięki wielkie za oglądanie filmu. Zachęcam oczywiście do polubienia i do następnego, siemka.